Hej, peace and love. Słuchajcie, dzisiaj Mikołaj, szóstego grudnia i <laughs> robiłem live muzyczny, zapomniałem telefonu, więc z tego powodu robię dzisiaj ten zwykły live, ale też nie tylko z tego powodu, że <laughs> nadrabiam, tylko mam nadzieję, że może będziemy mieć gościa bardzo, bardzo interesującego, natomiast to nie jest, to nie jest pewne, więc, więc w każdym razie będziemy sobie czytać naszą książkę, czyli Orient i kontrkultury Stanisława Tokarskiego. Hej, Edmin dwa, Peace and Love, witaj. Kochasz peace, ale peace and love też. <coughs> Oh, maman total immature. Je suis euh, enchanté de ton chanson qui tu chantais. Ah, c'est magnifique. <laughs> Bonsoir. Euh, Betty, dobry wieczór. C'est, c'est chanson Dominique ou quelque chose comme ça. Mais, a, ça va. Dobrze, słuchajcie. Czyli y, czytamy książkę Orient i kontrkultury i tu mamy rozdział kontestacja, kontestacja na Zachodzie. Natomiast nie będziemy czytać całej książki, bo tu nam się kończy rozdział, a potem jest równie fascynujący rozdział Orientalizacja Zachodu, ale to już, że tak powiem, nie dotyczy, yy, to znaczy jest połączone z pewnego, w pewnym sensie, bonsoir, mama, <laughs> j'adore. Barbara S. Hej, siema, witaj, Miki, mama, a mama, mama total immature, ale myślę, że ty też po polsku mówisz, tak, mama? Yy, bo tak, tak mi się wydaje, że jesteś Polką. O. Yy, Koniczynka? Wiecie co, w zasadzie, yy, ale to dobrze, ale jeżeli chcesz, to, to proszę cię później, bo ja najpierw muszę przeczytać, przeczytać kanoniczny tekst socjologii złodziejstwa i dopiero potem możemy coś porozmawiać. Słuchajcie, Edward Abramowski, yy, tak, jest jedna, tak. Yy. O, Kamilu, hej, witaj. Peace and Love. Wiesz co, zastanawiałem się i nad tym, co wczoraj Sajko napisał i rzeczywiście no, twoja dziewczyna nie powinna cię ośmieszać przy kolegach. Niezależnie od tego, jaki to powód, tak. Natomiast, no, pamiętajmy, że trzeba spojrzeć na sprawę. Ula, hej, witaj, peace and love. Dobra. <coughs> Słuchajcie.
Edward Abramowski, Związki przyjaźni. Ci, którym nie daje spokoju nędza ludzka i upadek ojczyzny, stoją często wobec pytania, gdzie i czym jest ta potęga wybawicielska, za pomocą której można by życie uczynić lepszym i szlachetniejszym. Szukamy jej na wszystkich polach pracy, a zarazem czujemy instynktownie, że jest jakaś jedna, najważniejsza rzecz, podstawowa, która, gdyby została znaleziona i zdobyta, rozstrzygnęłaby wszystkie zagadnienia i dała oręż prawdziwy, niezwyciężony do zwalczania zła. Instynkt ten nie jest złudzeniem naszym. Taka potęga jest do wzięcia i jest pośród nas, a nazywa się przyjaźnią. Yy... Arachu, peace and love, witaj, miło cię widzieć. Yy... Czy już ci Kulczyk, Kulczycki nie pozwały do sądu? Nie, Kulczyki mogą mnie cmoknąć. Oni wiedzą, kogo można, a kogo nie można. <laughs> Mnie nie mogą. Po prostu y, ich pieniądze się kończą tam, <laughs> gdzie się zaczyna y, wyższy poziom. Y, Kulczyki nie są w stanie przekroczyć pewnego y, punktu bifurkacyjnego. Oni doskonale o tym wiedzą, dlatego nawet nie będą ryzykować. Ale nie mówmy o tym, bo mogą <laughs> wysłać kogoś, kto mi to... A tak, zresztą wątpię, żeby kulczyki wiedziały, że ja o nich mówię. E, szukasz rodziny na TikToku. E, a, właśnie, e, Arachu, słuchaj, zaśpiewałem ci piosenkę, a ty noś, noś, zawsze długie włosy jak my. <laughs> Co za kanał. A taki kanał o socjologii, nudna, nudny, nudny Natalia, ale, ale miło ci widzieć, peace and love. E, e, nie jest wykluczone, powiem wam szczerze, jestem z jednym z niewielu hipisów, którym się udało zachować w tym wieku długie włosy. Większość, kurde, już jest niestety łysa. Nie dlatego, że tak chcieli, tylko że tak wyszło. E, a ty chcesz... E, o, pogromca. A, pogromca, o. Hej, witaj, pogromca, peace and love, witaj, miło cię widzieć. Dobrze. Liwą. No, wolę być łysa niż... A to ty jesteś kobietą, tak? Nie, <laughs> dobrze, Arachu. Czyż to znak pokoju? Tak jest, oczywiście, o widzisz. Al, Almes, tak, to znak pokoju. Dzisiaj Wesolucki jesteś, Lesiu. Bo grałem na bębnie z Kamilem i żeśmy sobie, no, yy, i to było na Kamila live'ie tym razem. Będziesz piękny i młody, tak, nie zapuszczaj włosów. Znaczy, mówiąc szczerze, to ta piosenka, to ona jest taką parafrazą piosenki prawdziwej hipisowskiej z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych.
Panu opłacę tego fryzjera. Arachu, a dlaczego? Dlaczego? Ja, my hipisi musimy mieć. Słuchaj, gdybym ja nie miał długich włosów, nie? To ja bym was <laughs> zaczął namawiać do tego, żebyście się okradali, zabijali, żebyście się mordowali, żebyście wzajemnie się oszukiwali, żebyście się kłócili, żebyście byli dla siebie obrzydliwi, rzucali oszczerstwami. Agnieszka, hej, peace and love. A, dla, a ponieważ mam długie włosy, to wam namawiam do pokoju i miłości, Arachu. Tak. Kto ma młodszą dziewczynę? A nie, nie wiem, do kogo to pytanie. Nie sądzimy o pokoju. Kurt Cobain to był bardzo dobry muzyk, tak. Natomiast potem... Witasz, Piso. <laughs> Co ma zrobić łysy? Może zostać... Absolutnie, łysi też mogą zostać hipisami, tylko muszą tak w tym... W rawodnika. O, da, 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 da. Pogromca patoli, łysy może zapuścił włosy innej. <laughs> Dokładnie. O, super Agnieszka, zero trzy jeden zero siedem cztery, Peace and Love. Jolanta jedenaście dwadzieścia dwa, hej, Peace and Love. Słuchajcie, <coughs> Johnny, hej. Słuchajcie, przeczytaliśmy, przeczytaliśmy kanoniczny tekst socjologii złodziejstwa i teraz przeczytamy trochę. Takie motorzyści mają. Wiesz co, nie mam pojęcia. Motorzyści mają takie, takie, takie chusty, no ale jakoś tam się nazywały, ale nie pamiętam. No. Czyli brodaty też hippies. To znaczy broda, znaczy tak jak wam mówię, bycie hipisem to jest stan, yy, stan duchowy, natomiast oczywiście są pewne atrybuty, czyli długie włosy i tak dalej. Aniu, hej, witaj. Yy, peace and love. Cieś, cieśliniawka. Sekcja J. O! Wygląda pan jak mój trener na A G H. Ale to co on ci, a to trenował was jak, wyta-, jak wytapiać surówkę z wielkiego pieca. Jaki rocznik A G H? Nie, nie, ja jestem z Uniwersytetu Rzeszowskiego, także... A, ciśnieniówki pytasz, dobrze. No. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Za kulturę kontestacji. Księga ta ma kilka warstw wtajemniczonych, wtajemniczonych widzi zdjęcia Beatlesów w kolorach typowych dla wielkiej wędrówki, ballady Dylana w tle symboliki indyjskiej, bogini Kali, patronki śmierci i odrodzenia, hasła rewolucji seksu w kontekście krysznowskiej mantry Hare Krishna. Ów swoisty kretyzm, który jest absurdem zarówno dla orientalisty, jak i dla ortodoksyjnego znawcy historii kultury Zachodu, ma jednak sens dla kontrkultury. Po prostu słuchajcie. O, Johnny. Ty, Johnny, a powiedz mi, ja cię zaprosiłem?
Wiesz co, ja nie wiem, cześć, okno mi się samo dodało jakoś.
A, bo wiesz co, bo tutaj jest tak, że okna się same. Ale witaj, skoro jesteś, to witaj. Peace and love. W takim razie, bo tu jeszcze, o, Zgonek, o kurczę, proszę cię bardzo, Zgonek, hej, witaj też. Miło, miło was widzieć.
Chciałem się przywitać i ten e, peace and love przede wszystkim.
Dobra, słuchajcie, czyli, ale tak, peace and love. O kurde, coś, coś tam
Bo lepiej cię słyszę, jak jestem na oknie, wiesz? Ja się wyciszę.
nie
A co, a co to znaczy peace and love?
słyszę nic.
E, Lesiu, no to, to już może wytłumacz, co znaczy peace and love.
Pokój i miłość. Tak, Marta dwadzieścia pięć zero siedem, hej, witaj, cześć, miło cię widzieć. Tu jakaś koniczynka.
Bo Lesiu, chciałem ci powiedzieć, ale ciężko, ciężko było mi to wytłumaczyć trochę wczoraj na czacie, ale e, wiesz co, ja się wyciszę na chwilkę, bo ci e, wziąłem i wszedłem w słowo e, i mam do ciebie takie jakieś mm, bardzo skomplikowane pytanie, wiesz?
Koński. O, Koński przyszedł. Tak? No. Tak. O, skomplikowane to u, moje ulubione.
E, No ja wiem o tym, tylko że daj mi chwilę, bo ja sobie je gdzieś zapisałem, wiesz? E, A nie chciałem ci wczoraj przerywać, wiesz?
Dobra, to ja będę czytał dalej, a jak przy...
Spoko, spoko.
powiedz, kiedy będziesz gotowy.
No.
Y, słuchaj, y, Jolanta Markiewicz, hej, dobry wieczór, peace and love, Agnieszka. Y, tak, dalej czytam. Y, Balun, cześć. Słuchajcie, y, czyli tak. Swoisty synkretyzm, który jest absurdem zarówno dla orientalisty, jak i dla ortodoksyjnego znawcy historii kultury Zachodu. Pamiętajmy, synkretyzm wygląda zawsze jak taka krzyżówka psa i bobra, nie? Takie, takie, takie nawet przysłowiowe. Tutaj jedną osobę wpuściłem na okienko, ale chyba coś nie, nie udało się, także przepraszam. Natomiast pamiętajmy, synkretyzm w technologii jest powszechny. Na przykład łączymy stopy żelaza na przykład i butle wysokociśnieniowe i dzięki temu otrzymujemy coraz bardziej odporne na na przepuszczanie wodoru na przykład, jednocześnie odporne na wysoko, wysokie ciśnienie. Czyli pamiętajmy, że w kulturze, a pamiętajmy, że kultura jest po prostu wyższą złożonością, tak naprawdę technologia też jest formą kultury, tylko właśnie yy, technologia jest tą, bo ta, tu mamy tylko stopy metalu, mamy przechowywanie wodoru, natomiast na wyższej formie złożoności mamy komunikację międzyludzką, która jest najbardziej w sumie zaawansowanym, yy, zaawansowanym, yy, no, kurde, widzicie, uciekło mi słowo, yy, najbardziej zaawansowane wykonywanie czynności komunikacyjnych. Jest niebezpieczne, filozoficzne pytanie. Nie pogromca patoli. Żadna technologia tak naprawdę nie jest niebezpieczna. Okazuje się, pamiętam jak w latach osiemdziesiątych myśmy byli obsrani ze strachu na samo słowo energia jądrowa, natomiast minęło te czterdzieści pięćdziesiąt lat i nagle okazuje się, że energia jądrowa jest tak samo bezpieczna jak, jak piec centralnego ogrzewania. Pamiętajmy, że piec centralnego ogrzewania również może wybuchnąć i kogoś zabić. A mieliśmy wybuchy w Hiroshimie, nie, to znaczy Hiroshima i Nagasaki to były militarne wybuchy, ale potem mieliśmy wybuchy.
Tak, Leszek, tylko że technologia to też narzędzie.
Tak, oczywiście, dlatego
Yy, to też jest n- narzędzie i w zależności w jakich rękach jeden może uradować, a drugi zrobić krzywdę, więc technologia to też narzędzie.
tak, ale pamiętaj, że nawet jeżeli szaleniec się dorwie, to i tak ludzkość jako taka ma większą, większy potencjał niż pojedynczy szaleniec i dopuści, i, i nie dopuści do tego, żeby ten szaleniec za bardzo wywijał, jak wiatraki. Agnieszka, znaczy co do wiatraków akurat tu nie, nie chodzi o to, że są zagrożeniem, dlatego że są jakieś niebezpieczne, są po prostu zagrożeniem ekonomicznym, bo są przestarzałe. I na przykład w tej chwili mamy całą masę badań nad fotowoltaiką, którą, którą politycy lekceważą, bo pamiętajmy, bo politycy nie są w stanie się włamać do, do tych koncepcji fotowoltaicznych, natomiast zorganizowali sobie pięknie, pamiętajcie, farmy fotowoltaiczne, te wiatrakowe są obsadzone rodzinami polityków, tych takich od najwyższego szczebla do tych najniżej gdzieś tam w gminie, zawsze któryś polityk ma swojego stryjka, jakiegoś kuzyna, jakiegoś...
To znaczy, wszystko po koneksjach jest. Dużo rzeczy po koneksjach obsadzają.
Dokładnie, ale widzicie, W tych nowoczesnych, naprawdę bardzo zaawansowanych, właśnie tak jak na przykład nasza Polka robi te ogniwa perowskitowe, tam politycy się nie wepchają, bo oni tak naprawdę nawet nie wiedzą w co. Oni dopiero się wpychają tam, gdzie jest ustabilizowany sposób wytwarzania, znaczy zarabiania pieniędzy na innowacyjności. Tak, także widzisz, Agnieszka, znasz temat, tak? No to, to, to po prostu. Słuchajcie, dlatego
Zarabiania pieniędzy na inno, innowacyjności?
tak, tak, słuchajcie, dawanie pieniędzy biurokratom to jest po prostu niszczenie tych pieniędzy. Nie wolno tego, nie powinno się tego robić, bo oni są naj, najmniej zaawansowani intelektualnie. Tylko powstrzymać Kima. Wiesz co, Koreańczycy nie, ponieważ Kim niestety ma poparcie od Chin, od Chińczyków, a Chińczycy traktują Kima i naród Korei, Korei Północnej jako taki swój, taką swoją bransoletkę, taki, taki i w dodatku mogą tym postraszyć Zachód, nie strasząc ich bezpośrednio. Także tutaj, zresztą to jeszcze w czasach radzieckich tak było, także tu pamiętajcie, o tym się rzadko mówi, ale przecież w latach sześćdziesiątych była regularna wojna pomiędzy Chińską Republiką Ludową a Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich i, i, i okazuje się, że po prostu między państwami socjalistycznymi, gdzie w teorii nie powinno być konfliktów, też były konflikty. Narzędzie nacisku, tak. Tylko pamiętajcie, że tak jak mówię, biurokraci, jeżeli oni przejmą jakąś dziedzinę życia, to po prostu doprowadzą ją do wyła... Mniej więcej zrobią to, co komuniści zrobiliby na Saharze, że po prostu zabrakłoby tam piasku, tak jak zresztą nasz pan Wałęsa. Niezależnie od tego, przepraszam was jeszcze przy okazji, co sądzimy, ja nie mam o nim dobrej opinii, ale chciałbym was prosić o to, żeby się pomodlić za tego człowieka, bo jednak mimo wszystko jest to ważny dla nas w taki czy inny sposób człowiek. Łukasz. Dobra, słuchajcie. Aha, ale, ale widzicie, czyli tak jak mówię, czyli te mm, orientalna ornamentyka i kontestacyjne teksty tworzą język symboli nieznany agentom F B I i C I A, system kodów i haseł rozpoznawczych, drogowskazów i punktów kontaktu. Tylko pamiętajmy, <clears throat> Agnieszka, wiesz co, nawet, nawet jeżeli był zdrajcą, to pamiętajmy jako chrześcijanie u progu jego życia, znaczy, przepraszam, u, u końca jego życia powinniśmy mu to przebaczyć i, i pomodlić się za niego, tak? Bo to pamiętaj, że nie świadczy o nim, ale o nas. To, co on zrobił, niedługo stanie tam gdzieś i będzie sądzony, a my będziemy sądzeni na przykład z tego, jak żeśmy się zachowywali, kiedy on odchodził. Ale oczywiście, że go szantażowali, no to, to jest oczywiste.
Teraz pytanie.
Tak?
Słuchaj, bo y, rozmawialiśmy wczoraj o kulturze hipisowskiej, prawda? Między innymi.
O czym? Ale mów głośniej.
Y, Bo rozmawialiśmy wczoraj o kulturze hipisowskiej, nie? Między innymi. I słuchaj, i mm, to są takie dość bardzo trudne, może nie
Tak. Jan Ładuś. Tak. Tak, mów, mów.
jak opowiadałeś, że siedziałeś pod pomnikiem Mickiewicza z Ryszardem Terleckim, nie?
Znaczy, słuchaj, ja to nie pamiętam, natomiast to nie jest tak, że ja wiem, że siedziałem.
Em,
Natomiast istnieje wysokie dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowe prawdopodobieństwo, że z nim rozmawiałem nawet. Rozumiesz?
ej, ale wycisz się chwilkę, bo nic nie słychać, wiesz?
Kto tam tak szeleści?
A to to szeleści. Żony,
John,
żony, yy,
wycisz na sekundę.
nie wiem, czy umie.
O, dzięki, John.
O, dobra.
No i słuchaj, bo,
Dobra, potem się wciszy, zgłośnisz, jak chcesz, dobra. Pewien symbol narodowy.
no teraz się słyszę. I słuchaj, Lesiu, mam do ciebie takie pytanie, bo ty byłeś jego, byłeś jego starym kumplem, nie?
Tak, tak.
No i ten.
Nie byliśmy kumplami.
I,
Słuchaj, to, że siedzieliśmy pod Adasiem, byliśmy braćmi hipisami, natomiast niekoniecznie kumplami. Rozumiesz, to są dwa. No ale mów dalej.
ale słuchaj, mm, bo jak ci kiedyś powiedziałem, Terlecki uciekł z oddziału e, psychiatrycznego trzy razy w, w, w Krakowie, nie?
Wiem.
U mojej babci, nie?
No tak.
No. I powiedz mi, jak to się stało, że on się, s- y, y, że, że on się dostał do Sejmu i był marszałkiem Sejmu?
No wiem. Mówi.
No jak to jak? No przecież przygłupia demokracja go wybrała.
No,
No to chyba nic dziwnego. No. Idioci wybrali idiotę. No.
Y, Nie, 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 to na pewno tak nie było.
tak. Natomiast, natomiast powiem ci tak, Zgonek, yy, Prawdopodobnie, gdybyśmy w tej chwili, dajmy na to, zdobyli na TikToku pięć tysięcy ludzi, którzy by ciebie popierali, to ty byś się dostał do Sejmu.
No.
Rozumiesz? Także to nie jest żadna magia.
No pewnie, przecież zobacz, John, w demokracji, w demokracji, w demokracji sami idioci się dostają.
Tak.
Przecież zobaczcie jak Hołownia, przecież ten przygłup się dostał do Sejmu na przykład.
To znaczy tu akurat, akurat nie dlatego, że się dostają, tylko system.
Ale, ale chodzi mi o, o inną kwestię. Cho- Chodzi mi o kwestię, y, chodzi mi o kwestię tego, że człowiek po prostu y, po prostu przeginał z klejem, z y, polską heroiną, e, L S D i, i w ogóle innymi rozrywkami, no.
Tak. Ale przepraszam. <laughs> O, mamo Wiktora.
No ale co to ma do rzeczy, no?
Terle... Niektórzy lubią Terleckiego, tak.
Jak, jak
I jeszcze
Znaczy powiem ci, wolę Terleckiego niż Kaczyńskiego osobiście.
masz w państwie...
Ale no okej, ale, ale to jest jedno wiadro. No. Eee,
No ale jak masz demokrację, to czego ty się spodziewasz?
To znaczy, to z daleka jedno.
Kogo ty się, kogo ty się spodziewasz przy władzy, jak masz demokrację, no?
Duszku, Duszku, mm, ale nie rozmawiam z tobą, Duszku.
No na pewno nikogo kompetentnego przy władzy się nie dostanie w demokracji.
No. Eee, Chciałem się zapytać, bo ty znasz jego historię.
Także...
Ale wiesz, no, Zgonek, to nie jest do mnie. Słuchaj, ja komentuję pewne działania polityczne, ale wyłącznie z punktu widzenia socjologii. Ja nie jestem politologiem. Politolog to jest człowiek, który zna procedury. A ja nie znam procedur, bo wiem po prostu, słuchaj, procedury to jest, to są tak jak tyczki na slalomie. Jest koleś, który wie, że w tym miejscu ma włożyć tyczkę i tą tyczkę trzeba ominąć. Natomiast ja znam tylko, wiem tylko tyle, że jak jedziesz na nartach, to musisz co chwilę zmieniać kierunek jazdy, bo inaczej byś się zbyt, zbyt mocno rozpędził, byś się mógł zabić. Rozumiesz? Także to ja znam ogólne reguły, natomiast politolog to jest człowiek, który tkwi w szczegółach. Zbysiu Kotarski, hej.
No tak, mama Wiktoria, mamy tych, których lud wybrał. No tak, no ciemnota w demokracji, ciemnota rządzi. No ciemnota wybiera ciemniaków do władzy, no.
Znaczy, ale wiesz co, Johnny, ja rozumiem twoje wzburzenie, natomiast tutaj jednak staramy się utrzymywać poziom intelektualny taki w miarę, jakby to powiedzieć.
Pogromca patoli. No oczywiście, że tak, demokracja, de, ustroje demokratyczne są w interesach finansjery i ludzi, którzy są na szczycie władzy, bo wiedzą, że debilami się łatwo manipuluje, no. Oczywiście, że tak.
Tak. No, słuchajcie, w każdym razie, dobra. Teraz na razie, od, także wiesz, Zgonek, ja ci już wytłumaczyłem, mam nadzieję, a tutaj jeszcze dokończymy. Czyli tak, ów swoisty synkretyzm, który jest absurdem zarówno dla orientalisty, jak i dla ortodoksyjnego znawcy historii kultury Zachodu, ma jednak sens kontrkulturowy. Rozumiesz? Kontrkulturowy.
A to oznacza,
Ale w kontrze do, ale w kontrze do jakiej kultury?
proszę,
W kontrze do jakiej kultury mówimy?
ale jak? Kontrkultura to jest y, społeczeństwo ludzkie wytwarza kulturę. Przez ostatnie dwa i pół miliona lat społeczeństwo ludzkie wytworzyło kulturę, którą
No ale ta kultura jest w innych regionach różna.
y, kultura jest w różnych regionach różna, tak?
No oczywiście inna jest kultura azjatycka, inna, inna w Europie, a, a inna jeszcze w Ameryce jest.
Zgonek, to ty to mówisz? A, przepraszam cię, ty, Zgonek, ty to mówisz? Nie.
Nie, ktoś tu siedzi w, w tak zwanym duszku.
Nie, no to, to mówi Lord Alonso, no.
Mm. E, On siedzi, po prostu jest taki trik, żeby zrobić, żeby po prostu go nie widzieć na oknie i tak.
No przecież Leszek, my nie pierwszy raz rozmawiamy, no.
No. Żeby go nie było widać, a go słychać. Aha. To nie ja. Przecież znasz mój głos, Lesiu. Ale ty tego nie sprawdzisz.
Czekaj, właśnie, właśnie, no.
On jest po prostu gdzieś tam, wiesz, w niebie.
Bo tu mam, tu mam, tu mam, czekaj, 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 czekaj.
<laughs>
No, cholera, widzisz, nie, nie pomyślałem o tym. Dobra, słuchajcie, zaraz do was wrócę.
Lesiu, ale tego nie... Musiałbyś zrobić
Dobra, zaraz do was wrócę.
Leszek, no ale myśmy nieraz rozmawiali.